Siemanko, jestem AquaTT, dzisiaj gramy w Adopt Me, w ogóle jestem na starym koncie. My Lux Avatar, tak. Jestem piękna. O kurde, co ja mam za chodzenie? Widzowie, ja nie chcę tego chodzenia. Chodzenie. Jest tu toy. Tak, toy chcę. Toy. Tak? Jest toy? Czemu ludzik jest taki gruby? Co jest? Żeby do parentem. Tak, chcę. Okej, parent. Chcę być parentem. O. Dziwnie wygląda mój zwierzak. O, piłeczki są jakieś. Co jest? Widzę. Mogę speeda? Chcę speeda. Tu mam pomarańczowy dom. A tam mnie zapraszają. Emotings. Nie chcę emotek. Ja tu mam cokolwiek? Się wszędzie tepam, widzowie. Gdzie mam iść? Stop GPS. Tak, jestem tu. Za 30... On jest nagra za 30, 29 sekund. Chcę to zagrać. Jakie mają fajne zwierzątka. Na przykład mają takie rekiny. I'm hungry. To jest, nie wiem, co to jest. Wolę taką jedną inną grę. To jest chyba Roblox Club, to jest taka gra. O, 2-1. <clears throat> Gra jakaś. Co to za minigame? Chodźcie, chodźcie, chodźcie do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Ale trzeba pozanosić. Okej, dobra. Skoro. To po 3 można zanosić, okej. Dobra, mam po 3. Co jest? Mam jakiegoś piaskowego. Muszę załapać, o co mam w tej grze, bo nawet jej nie znam. Dobra, mam 3. <clears throat> No, zanosić trzeba szybko. Szybko, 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 szybko. O nie, 2 podniosłam. O, nice. Trzecie miejsce mam, widzowie. O! Jeszcze raz. O nie, za 30 pół godziny dopiero będzie gra. Nie opłaca mi się tak tu czekać.
Nie chcę się za pół godziny. Na pewno tu nie będę w tą grę grać. Friends. Nie, nie, nie będę nikogo zapraszać. Co to jest w ogóle za rzeczy? O! Jest jakieś update'owe miejsce. Co jest? Jakieś ABC, kurde. Ja w tą grę nie grałam tak długo. Chcecie się pić? Feed. Nie mam picia dla niego. GPS. Dobra, tam jest. Dobra, stop GPS, wiem. Mogę na czymś pojechać? Ale sama? Nie mam nic, na serio? Nie, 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 nie. To chcę. Tak, mam 474 kosy. O kurde. Stać chociaż na rower. Ile kosztuje rower? Powiedzcie, że stać mnie na niego. Tak, bicycle. Mam bicycle. Tak, dostałam. Okej, dobra, dobra, dobra. To GPS, a teraz sobie mam. Tak, mam rower equip. Tak, muszę wyjść stąd. Ojeju. Ja, widzowie, jestem najszczęśliwsza na świecie. Mam bicycle. Nie, że to się... To jest bike, ale mogę jechać na rowerku, patrzcie. Jedziemy tutaj, jest piciu. Idziemy po picie. Zejdź z niego, unequip. Chodźmy. Mam już 3000 kasy, wow. <clears throat> To czy piłek. Ja tak kosztuje 2 zeta, tak kosztuje 3. Raz, dwa, trzy. O kurde. 4. Raz. Tylko dwa tylko kupię. Whip. Gdzieś tu jest. Pick up. Kurde, jak to się rzuca feed. O, dobra, dalej jedzonko. Wypij to. Jesz to? Tak, wypiła to. Szczółkowe coś, jakaś miodkowa broń. O kurde, jakieś fajne. Nie, nie chcę. Miodkowe coś, co to? Ile kosztuje miodek? Kup miodek, o nie. Talk. Nie, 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 jednak nie chcę z nią gadać. Okej. Co ci jest? Czy chcesz jeść? Idę. Kanapkę czy loda? Loda ci dam. Masz. Jedz go. Idziemy po jeszcze jedzenia. Picie już masz. Idziemy po jedzenie.
Jedzenie, może lody sobie pokupujemy. Pingwinki. Buy ice cream. Tak, kup loda. Szu. Białe lody chcę.
Ty miałaś wyjść tam i odpoczywać od sprzętu.
Zielone. Widzowie, mam zielonego loda. Jeszcze kupimy jednego. Ale innego.
Proszę to powyłączać wszystko.
O, różowego mamy. Jeszcze jakiegoś trzeba kupić. Bo potrzebujemy lody. Chyba ten. I teraz brązowym. O, wzięliśmy brązowego. Jeszcze jednego weźmiemy. Tego. O. Dobra, idziemy. Mój zwierzaczek chce iść spać. Equip. O nie, muszę stąd wyjść. Nie rozumiem, dlaczego Idejolo to jest takie same. Dobra. Gdzie my mamy jechać? Tam jest dom. Winfrog. Czemu ja mam tą nazwę? Gdzie jestem? Tu. Chcę inną. Dobra. Mamy, widzowie, nazwę. Dobra. Ci zwierzątko. Moje zwierzątko wariuje. A my jedziemy na rowerku. Ale jakie fajne, że te rowery były takie tanie. Co to jest za działeczka? Gdzie mój dom? Tam jest mój dom. Jedziemy sobie na rowerku. <clears throat> Hopa, wyskakujemy z tego rowerka. Unequip, hop. Ale czemu moje zwierzątko się nazywa? Czemu one się nazywa, kurde, tak? Czemu ona się nazywa żaba? Ja chcę jej zmienić nazwę. Czemu się nazywa żaba? Mogę zmienić jemu nazwę? Dress up. O, dobra. To jest kot. Kizia. Nie. A kicia? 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 Dobra, kicia już działa. Mamy kicię. Chodź, kicia, idziemy do domu. Kicia goni mnie. Co to kurde za dom jest? To źle wygląda. Muszę mieć takie kolory domu. Po co sobie tak zrobiłam? Dobra, niech już będzie. Wolę czerwony, ale... Pool. Cat, to kot chce... Pół. On chce wodną imprezę? Co? O kurde, nawet nie wiedziałam, że takie coś istnieje. Chodź, kocie. Pick up. Myj się. Kot. <clears throat> Mam jak kicie. Jak iść na jakieś party? Mam GPS-a? Exit home, nie umiem wyjść z domu. Chciałam sobie exitować kicia. Tu GPS. GPS, idziemy na GPS. Jedziemy na rowerku. Tu jest rowerek. Equip. Dobra, jedziemy z kotem tym, okej. Okay. Nawet nie wiem, co ja mam za bardzo w tej grze, ale okej. <clears throat> Jedziemy. On jedzie na rolkach, wow, fajnie. Co to jest za miejsce, widzę? Pierwszy raz coś widzę. Okej. Pojeżdżę sobie tu. Okej. Testuję miejsca w grze. Czy da się po nich jeździć? Okej. Do wody na pewno da się wpaść na rowerku. Okej, wywalić się każdy może. I gdzie mój rower? On tam został. Equip. Chodź, rower. Ice couldn't free starting from teleport. Co to kurde widzowie jest? Następna gra, co? A tu są różne inne gry, my byliśmy wcześniej tam. O kurde, nie znam się na tych grach. Drop pecik tam. Albo go jeszcze przerobię. Dress up. Jak go tu przemienić? Ja mam dla tego kota. Ma jakieś takie nudne, jakieś małe rzeczy. A naprawdę ktoś mi musiał zasłonić? Bak, jak wygląda. Nie, ta kokarda mu nie pasuje. Unequip kokardą. A co to kurde widzowie jest? Co ja mam robić tu w tej grze? Mam zjeść loda? A gdzie jest pudełko? Tu jest pudełko. Dobra, ten lód. Ten. Różowy. Co teraz mam zrobić? Gdzie go mam zanieść? Dobra, teraz okej. Dobra, a dobra, widzowie, już rozumiem tą grę. Znaczy minigame, grę i gierkę. Tu chcę, dobra. Dobra, będę szybka. Będziemy szybkością. Na rowerze nie będę jeździć, bo nie umiem.
To? Nie. Dobra, widzowie, nie. Nie, nie chcę go. Loda wywal. Czekolatowe. To. Czekolady. To. Co ja w ogóle z widzowie zrobiłam? Nie chcę. Takiej to zaniosę do śmietnika. Hop. Hopa. Nie zauważyłam. Nie wiedziałam, jak się robi lody. Ja się na tej grze nie znam, widzowie. Nie znam tej minigierki. Pierwszy raz ją widzę. Chciałam wiedzieć. O kurde. Okej. To. Hop. Cementowy lód. Co to będzie? Ostatnia rzecz. Dobra, i tak się nie udało. Timur Warking drugie miejsce? Co? Drugie miejsce mam od kiedy? Jaka gierka będzie następna? Co ile będzie ta gierka? 8 minut. A tu ta gierka to ile będzie? <clears throat> Za 17. <clears throat> Tam jest jeszcze jakaś gierka. Co to jest? Open. Jakiś shopik. Chcę do shopiku wejść. Co to jest za sklep, widzowie? I co jest? Jakie fajne te. Ej, na serio fajne. Co to robi? Co to jest? 7 Robuxów 200? 28 800? 105 3000? 210 tysięcy? 120, 16 koła? 50 koła, 1225. O kurde. To jest tak na każde, ale... Pod to? To chcę. Ile to kosztuje? 400 tego? Buj. Buj. Tak, kancler. Ja to chcę. Jeszcze, czekaj, kocie. <clears throat> Jeszcze to chcę. Ile to kosztuje? 850, kancler. A to? 4000. Czy tego nie da się? Ile to kosztuje? 2000? To jednak to jest najtańsze, ale jest też ładne jakieś. Dobra, kupuję to. Kupiłam. Mój kitek gdzieś ty jest, chodź tu. Trzeba dress up sobie dać. Trzeba tobie wybierać ładne ubranko. Nie, to chcę. Będziesz mieć to, będziesz takim pięknym czymś. O, patrzcie, widzę, jaki jest słodki. Jednak mój kotek teraz nabrał sensu. Kicia, chodź kicia. Chodź na rączki. Pick up, kiedy jesteś słodziutki. O kurde, baguje mu się to.
<clears throat> Okulary te są ładne. Ile one kosztują? 450? Kupię to, bo są ładne. O kurde, jakie one są piękne. Mój kotek jest piękny. Hot dog. Fishing to? Kosztuje kasę. 3000 piłek. To chcę. Chcę tylko pecika. Jak są za peciki? Ile on kosztuje? 60 tysięcy. Ten kosztuje 100 tysięcy. Unlock. Dobra, mam już to. Mam fishing. Chodź tu, fishingu. Chodź za mną. Ty w ogóle nie masz nóg. Jeszcze raz to widzowie kupujemy. Dla mojego pięknego następnego stworzonka. Tak, dobra. No, on śmiesznie wygląda, ale i tak mamy. Weźmy tylko jedno na serio. To jednak chcę mieć kotka, bo jest lepszy. Ale kotek ma być gwiazdka. Kotek jest cute, widzowie, jest przepiękny. Chodź kotku, na łapki, idziemy. Idziemy, widzowie, z kotkiem. Nie znam się na tej grze kompletka, ale próbuję cokolwiek tu robić i tak. Feed. Trzeba mu dać coś do jedzonka. Masz loda. Zjedz loda, zjedz loda. Masz. On nie zjadł loda. Obudź się. Chciałeś loda. Feed. Zjedz mi loda. Zjedz loda. On to nie śpi. Nie, idziemy najpierw tu. Chodź. Na łapki. Co ci się dzieje? O Jezu, kocie. Ta gra nie będzie. Będzie ciężka, ale i tak próbuję cokolwiek. O kurde. Ale nawet fajnie, że zrobiłam raz trzecie miejsce, a raz drugie miejsce. Z tego się widzę będę cieszyć. Dobra, idziemy do Shop EV. Best Shop EV, okej. Dobra, jesteśmy, kocie. Niech ci się to napełni. Dobra, wyżej jestem tu. Co oni mają za nazwy, co jest? Ja swoją chcę nazwę. Dress up, ale ja chcę siebie, mój awatar. Nie chcę nazwy. Handler. Tak, nie chcę nazwy, chcę. Chcę tak. O kurde, nazwy nie ma, okej.
Może ci się to napełni szybciej? 90%. Okej. 60% już się napełnia. 100. Teraz idziemy na pizza party. Stop GPS i pizza party. O. Żeby do tyłu i na prawo. Teraz hopa. Nie lubię w grach rowerów, ale i tak. Chociaż to jest szybszy transport niż chodzenie. Naprawdę hospital, jesteś chory, kocie? Okej. O kurde. Give feedback. Choose one. Nie, nie chcę. Nie wiem, o co tu chodzi. Możemy pizzę zrobić? O nie, nie chcę. Chcę sobie pizzę zrobić. Okej, ale chcę sobie, gro, słyszysz to? 10 kasy dla takiej kurde coś. Draft Doge. Nie wiem, o co chodzi, ja chcę to. Napełnij się szybciej to. Dobra. Idziemy do lekarza, bo ty, kocie, jesteś chory. Więc trzeba ciebie wyleczyć u lekarza. Idziemy. Okej, wywalić się zawsze można. Chodź, jedziemy. Nie tędy, tu, kocie, tak. Dobra, jedziemy pod wodą. Start. Chcę to! Ile już w ogóle my w to gramy? 21 minut. O kurde. No ta gra mnie wciągnęła, ale po tej minigierce będziemy kończyć. 18, 17, 16. Ale ten kotek jest cute. Kocham tego kotka. Chcę a dance. A dance. A dance. A dance. A dance. A dance. Ja tańczę sobie. O kurde.
Kurde, brakuje mi gwiazdki chyba jednej. Albo dwóch. Koniec czasu za chwilę będzie, widzowie. <clears throat> Muszę tu wszystkie gwiazdki pozbierać, widzowie. Szybko, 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 8. Koniec czasu za chwilę. Dobra, koniec czasu. Proszę powiedzieć, że mam pierwsze miejsce. Dobra, placement jest pierwsze. Zrobię screenshota. Stars 20. Woohoo! Chodź, kotku. Tak, wiem, że ty musisz do szpitala iść, kocie. Go stop GPS jeszcze raz. Jedziemy teraz na rowerku znowu. Dobra, jedziemy. Albo nie tędy? Chodź, Kicia. Kicia, jedziemy. Oj. Okej, będziemy pod wodą jechać. Chodź, Kicia, idziemy. Czemu tu się nie da mieć sprinta? Jak się robi sprinta? Nie, jak się robi w takich grach sprinta. Gdzie my mamy iść? O kurde, kiedyś to było mniej skomplikowane. To jest dla człowieka szpital. Dla psa. Znaczy dla tego. Bagaże, to jest jadalnia. Są torby znowu. Nie, to chyba to muszę iść tam. Gdzie to jest na dolnym piętrze? To dla człowieka. To dla kogo? To dla ludzi. To dla dzieci. O, wyżej coś jest. Co to jest wyżej? Dla nikogo. Gdzie jest dla zwierzęta? Chodź, pick up. On jest śpiący. Nawet mi usnął. Co no serio, gdzie jest dla zwierzęcia? Hop. Czekaj, czekaj.
Dobra, jestem. No znowu. Ale mojego zwierzaczka trzeba uratować, bo jest bardzo chory. On bardzo zachorował. Ja tam nie chcę iść spać. Kot. O, kot w ogóle poszedł spać. Kot się za chwilę tam porobi. No tylko no. Chodź, kocie. A, ale go wyleczyła. Ale nie wiedziałam, że to ona. A jak go wyciągam ze spania, to on znowu jest śpiący. Okej. Logiczne bardzo. Dobra, tu ja nie mam jedzenia. Tu nie ma jedzenia. Muszę sama mu dać jedzenie. Chodź. Pick up. O! Ona nas wyleczyła. Post-teen. O kurde, zaraz będzie dorosły ten kot. Chodź, kocie. Dirty. Trzeba ciebie, kotku, umyć. To, chodźmy na rower, jedziemy. Chodź, kocie. Pick up. Do domu musimy się iść umyć. Zaraz mi jedzenia braknie. W jakimś koncie była mega rozbudowana, ale nie pamiętam. Chyba już jestem. Powiedziałam, że po minigierce już kończę grę i jest. No i nie skończyłam, okej. Dobra, po tym zadanku, jak się pojawią już nowe, to ich już nie robię. Będzie ich za dużo. <laughs> Mój rower odjeżdża gdzieś. Chodź, kocie, muszę cię umyć. Kot, myj się. Tu ci kapelusz wystaje. Ale ten kotek jest teraz słodziutki. Z tamtymi rzeczami nie było, ale kupiłam nowe zwierzaczka.
O, chodź kocie. Ładnie wyglądasz. Jak chcę zobaczyć tyle, widzowie. Czy da się jeszcze czy mogę ten kupować sobie nowe zwierzątka i za ile? Bo ja chcę mieć nowe zwierzątka, pets. Dzieci w ogóle nie chcę mieć. Z tego coś lawowe, co kurde? Ja mam te dwa. Są tu jeszcze jakieś lepsze? Tak, jest bardzo dużo. Dzisiaj miałam takie duże. Ile to kosztuje? 1450. Ile to kosztuje? 750. 600. 350. Buy Cracked Egg? To jest mega tanie. Buy pet egg. Danger Egg. Chcę Danger Egga. Chcę tego. Albo chcę tego. Jedno z tych dwóch. Chyba tego mi się bardziej opłaca. Nie kupię nic, bo i tak nie lubię za bardzo tej gry. Co to kurde, dobra. Później to zrobię. Kiedy indziej to zrobimy. Więc ja się z wami żegnam następnego filmiku. Bye!